Kurwa, brzeg poszedł, patrz.
Dobra, dobra. Powoli.
Zaplączę się tam, kurwa, właśnie tam miejsce.
Poczekaj. Michał, nie ciągnij, poczekaj, przytrzymaj go.
On stoi w zielach tu, kurwa.
Dobrze, poczekaj.
Zaczepione mam, kurwa.
Podejdź, podejdź pod niego tutaj górą. Słyszysz? Powolutku, spokojnie. On wyjdzie zaraz.
O, o, dobra, jest.
On wyjdzie.
Kurwa, chyba dobrze siedzi, bo już dawno by spadł.
No to dobrze, dobrze.
Co to jest, widziałeś?
Widziałem, to jest kleń albo sandacz.
O, już po, puszcza.
O, no bo właśnie, on umęcz go. Albo sumi, sumik. Nie. Co to za ryba? Spokojnie. To, to coś...
Ty nagrywasz?
Sandacz, no.
Kurwa.
Dobrze, dobrze, spokojnie, Michał, nie denerwuj się, ej.
Już się męczy, kurwa, już się męczy.
To dobrze, dalej go od brzegu męcz. Bo jak w ziele pójdzie, to ci go zerwiesz, kurwa.
O, skurwysyn.
No to kurwa dzisiaj rybki, ja też jem.
Co to jest?
Powoli. O nie.
E, nie taki wielki.
Nie, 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 to nieduże. Ale jest. Hamulec podkręć, Michał.
Patrz jak zapięty.
Ty, toż to leszcz! <laughs>
Kurwa! Ale jaki wielki!
Za kark. Nie, to jest kleń. To jest klenik.
Rzuć ten telefon, złap go, kurwa.
Dawaj go pod brzeg. Ja wodę wylazłem. Czekaj.
Powoli.
To jest kleń. To jest za kark, ale typ. I dlatego tak walczył. Powoli, powoli. On tobie nie pójdzie.
Masz go?
Nie, nie, nie. Ale typ. Z...
Nie łap za ten, za, za rybę łap, nie łap za...
Ja wiem, tylko chcę go podprowadzić.
Złap, złap za kark, kurwa, żeby nie puścić.
Już mam go.
Ty ładny, co? To ja idę na górę. Trzymasz go?
No też kurwa, zobacz jak mistrzostwo. Rzucić? Czek.
Ja mu w łeb rzuciłem może, co?
Poczekaj. Wyłącz.